Dobra. Halo, halo. Czy mnie teraz dobrze słychać? Oby tak. Już zaraz to sprawdzimy. Live'ik jest na żywo. Gierka niby też. Już daję publiczną i sprawdzamy, czy jest. Sprawdzamy. Dobra, wszystko działa. Tylko teraz jedna rzecz. Ustawić timer. A z tym może być mały problem. O, już. Tak. Dobra, trzy stówy. Dobra. Oj, oj, oj.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego. Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Ała. Przepraszam. Dobra. Trudno. O, matka boska. Co to się stanęło? Live'ik. Dobra, wchodzimy tutaj i piszemy na ogół, na czacie. Odcinki live. Dobrze. Dobrze. Niech będzie. Mamy live'a. No i jest dobrze. Mamy live'a. No i jest dobrze. Mamy live'a. No i jest dobrze. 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 Okej. Okej. No, no i kozak, mamy live'a, wszystko dobrze działa. Olek, witam, S P Olek! Witam cię, Olku, nie zauważyłem cię. Przepraszam was wszystkich, jeżeli czekaliście na go do godziny dziewiętnastej na live'a z Discorda, osobki. A od tej godziny dopiero wystartowałem, a to wszystko jest spowodowane tym, że korki są w mieście i jest mały problem, nie? Ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Witam cię, S-Bomba.
Siema.
Chciałbyś posiedzieć ze mną na live, pograć czy coś?
Mogę posiedzieć.
No to zapraszam do zasubskrybowania, nie?
Mogę, mogę. I jaki kanał?
Yy, Puaren, już ci piszę na czacie.
Dobra. Zasubskrybuję.
No, no i mam nadzieję, że... z- Mam nadzieję w stu procentach, że zasubskrybujesz, wierzę w ciebie. Ja w ogóle jestem...
Eee, no.
No, słucham.
No ty mów ty.
A, dobra, ja jestem w ogóle tak zdziwiony. A, kurde, a jestem... Ja pierdziu, przepraszam ludzie. Ja, ja zapomniałem jednej rzeczy. Już to robię. Już. Już, bo muszę zedytować. O. O, proszę, tutaj. Link do Discorda macie już w opisie. Jakbyś mógł wyciszyć live'a, proszę, bo słyszę... Kuba, oj tak, tak, byczku, siema, no, witam cię.
To ja.
A, dobra.
To jest moje konto do trollowania.
A, dobra, tylko jakbyś mógł wyciszyć sobie YouTube'a, bo wiesz, jest mały problem, słyszę samego siebie, a to tak, wiesz, dziwnie brzmi, nie? Czekaj, a teraz do, do type.
Co? Co chciałeś, bo nie wołałeś? Nie, zrób...
Patrz, kurde. Teraz pytanie, czy ja będę miał tego... O! Zapisz U R L.
Masz dwa L A?
Mam, czekaj. Już edytuję jeszcze ten, jeszcze raz. Bo chyba, te, czekaj. Mam nadzieję, że to jest link do rzeczy, którą chcę, żeby to była Tipply, czyli donaty. A i muszę to zedytować i napisać donate,
Halo?
Halo.
donate, okej, no halo, witamy.
Halo?
Gruby pozdro ty.
Witam.
Gruby gaming.
No, witamy. Kto dołączył? Naturalny wagon. Skąd, skąd ty mnie masz w znajomych i no. Tak.
Tak, dodałem.
Skąd? Kim jesteś?
Człowiekiem.
A co na pewno?
A czy skąd, znaczy no to jest oczywiste akurat, ale skąd mnie znasz?
Nie znam.
No to sk-, czemu, jakim cudem mnie dodałeś?
No tak, czekałem kolegi z klasy i ci dodałem.
A, okej.
Ej, czekaj, czekaj, stop. Jaki ty miałeś kiedyś nick?
Puaren? E, bomba, bo ty żeś tego e, suba nie zostawił, bandyto.
Nie.
Jak nie?
Zapłotny Lech. Zapłotny Lech, nie wiem.
A nie zostawiłeś, no. Dobra, e, naturalny, jeżeli chcesz zagrać, to subik na kanale obowiązkowy.
Jaki ty masz kanał w ogóle?
No już ci piszę na YouTube.
Ej, nie ma, ej, wywal go, wywal, wywal, wywal.
E, a kogo wywalać?
Ej, pokaż szafkę, ej, pokaż szafkę.
Po co było?
A ja mam bardzo małą szafkę, nie? Bo mi kiedyś konto ukradli.
No to trudno.
No dobra, proszę. O.
Poczekaj, zostawię ci suba.
Dobrze. O, to jest moja szafka. O, kilofy też.
Kilof y, to już klasa jest. O, kilofy masz dwa fajne.
O, dzięki, dzięki, dobra.
Ej, pokaż tańce.
Ojejku, dobrze, już ci pokażę.
Bo widziałem, że masz bangarę.
Ile masz subów?
Na tą chwilę trzy, trzydzieści trzy, a nie, co, trzydzieści cztery?
trzydzieści cztery.
O, okej.
Tak, zostawiłem.
A, no dobrze, no rzeczywiście.
Ja też.
No i dobrze, no i tak ma być. Jakby co to yy, yy, w, w opisie ma, macie donaty, jeżeli chcecie wysłać. I jeżeli chcecie...
Ty live robisz?
Tak, no. I jeżeli chcecie, to na kanał Discord zapraszam.
E, czekaj, masz, masz Space of Cardem?
Ja mam wszystko. Dostępne donaty są od z- złotówki. Przysyła zdjęcie mój kolega. Dobra. To dawajcie gramy, żebyśmy tak nie siedzieli w lobby.
Okej.
Chłopie, oni, ile już dostałeś pieniędzy?
Zero.
Nikt ci jeszcze?
Tak, znaczy wiesz, ja tak regularnie streamuję chyba już od prawie tygodnia. I w sumie...
Ale tu nie ma Pace of Carda, przepraszam cię, tu nie ma Pace of Carda.
Jak? Nie ma? Czekaj, nie, nie, ja, co?
Nie ma.
Jak tym cudem?
P S osiem.
Ej, no rzeczywiście, PaySafe... Kurczę, jest ma... Bo jest mały problem, nie mogę PaySafe Carda odpalić. Musisz najpierw ustawić...
Bym ci wysłał.
No... Jest pokazane, że odpaliłem Pay, PaySafe Cardy, ale nie da się. Ja jedynie mam przelewy, S M S-y i... I tyle w sumie. I blik, o! Blikiem też. Da się.
A ja się, bo ja się trochę zgubiłem.
Dobra. Dobra.
Ja, ja, ja jestem słaby, nie?
Spoczko. Ale ja cię naturalny wagon kojarzę, ale chyba ty masz... Miałeś kiedyś nick Naturalny Sztorm?
Nie, ja nie mam takiego.
A znasz taką osobę?
Mam go znajomego, ale już nie gra od dwóch tygodni.
Aha. A jakim cudem ja mam z tobą sześć tysięcy znajomych, jak ja nawet ty tyle nie mam?
A.
Atox, Atox, siema szefie, no też witam.
Ja ci napi- po tym meczem ci napiszę mój stary nick, nie? Jak toś, nie?
Mhm.
Ej, yy, ej, to jest twój numer telefonu?
Możliwe. Tylko proszę nie dzwonić.
Czemu?
Zrób sobie tryb samolotowy.
Nie. Wyciszę sobie telefon. Jak będę miał tryb samolotowy, to nie będę mógł sprawdzać czatu. Jak tam u Atox, jak tam u ciebie?
Przyjmij piórkę.
No, zarąbiście. Z treningu wróciłem.
W co grasz?
Ale... A w co gram? No... Nic nie gram, znaczy Fortnite, ale...
A mi chodzi o jaki sport mi chodzi.
Aha, to ja ten, chodzę na wrestling.
Na co?
Zapasy po polsku.
Na co?
Wrestling po...
Wiktora.
A, zapasy. O, okej, okej.
No.
Gdzie chodzisz?
Co to jest? Jakieś... Co? O, o. Co to jest? Halo, nie da się!
Gdzie, gdzie chodzisz?
O. Ja W K S. Wojskowy Klub Sportowy.
A do jakiego chodzisz y, miasta?
A, no to mówię, Wrocław.
A. Okej, okej.
No co ty mi ze mną tego żółwika chcesz uderzać?
<clears throat> Uderzę.
To gdzie idziemy?
No to...
Mm.
Lecimy dół.
Dawajcie na hot dropa. A w ogóle musimy zauważyć to, że bomba gra na telefonie.
A, chłopie, grało się dwa lata na telefonie. Chłopie, dość, że dostałem bana na jedno konto.
Czemu?
Czemu?
Nie wiem, tak o, ktoś mnie zgłosił, że go zabiłem, chłopie, z pistoletu.
I bana dostałeś za to?
Aha.
No, bo mnie zgłosił Epic Games, mam w to w dupie i nie sprawdza.
Mhm.
Chłopie, grałem to od, od...
Jakiś debil.
Ej, miałem w, sió- w siódmym sezonie yy, s, yy, dostałem bana.
Jakiś debil. Chodź tutaj.
W siódmym sezonie dostałem bana.
A ja w ogóle dostałem... A ja dostałem bana na Omę. Za to, że świecę waliłem.
O, no i szacun szacunek.
No bez kitu, świecę na krześle i ban.
Ja to specjalnie dałem drugie konto, co zrobiłem, żeby mi Epic Games mi nie zbanowali konto, no.
No, no ja... Ja zara. Ja w ogóle muszę zrobić takie coś, bo jak mam ten cel duży, to nie? Dwa i pół koła duży, to najprawdopodobniej jak cały cel będzie, to najprawdopodobniej kupuję kamerkę i będą live'y z kamerką.
No. No.
Ja nie mogę, bomba.
Aha. Kto to zrobił? Bomba.
Ja nie mogę, <laughs> wpadł jak bomba w wodę.
No to... Opie, jak w blach... Ej, wiesz kto to Nexus?
No tak, no.
Jak w blachę pierdolną, to i...
Mhm.
To auta przywrócą.
A, tylko wiesz, u mnie osoby, które chcą przeklinać, mogą być co najwyżej donatorzy albo coś ta-, tego typu rzeczy. Chociaż też lepiej nie przeklinać, bo no live, nie?
Mam typa.
Młodsza widownia.
Nie, nie młodsza, po prostu stop pato streamingu.
Leży. Przeszukam go.
O, może?
Bomba przez ciebie nam dobiera samych botów.
No jak przecież, jak ja koronki nie mam, zacznijmy od tego.
Właśnie.
Ale to nie...
No ten, ten ty masz koronkę.
No ja wiem, ale to się nie bierze od koronki.
To, to się bierze od koronki.
Mm, to nie wiem, kto wam tak powiedział.
E, nie, bo kiedyś...
No daj się patrzę.
Kiedyś. Dokładnie, dobrze powiedziałeś, kiedyś. Kiedyś było od koronki.
Kiedyś było tak, że dobierało ogólnie, a teraz dobiera ten...
Patrzę, typa miał konto.
No właśnie. No dobra, nie, be nie będę się kłócił. Nie ma sensu.
Chłopie, zrób na Paysafe Cardy.
No właśnie nie mogę coś. Ja, ja zaraz do mojego moderatora piszę, mimo tego, że on i tak jest na live'ie. Może wbije na Discorda. Może to zauważy, że jestem na Discordzie. Eee, no, no i zapytam się go, jak ustawić te paysafe cardy. Aha! No, tak, no, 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 paysafe cardy.
Ja bym ci przesłał trzy złote.
I ile osób masz na lewie?
Co?
Ile jest osób?
Dopiero o, dopiero o dziewiętnastej pięć rozpoczniemy, są dwie. Tylko że ja też nie jestem jakimś, wiesz, za-, przezarąbisty w tym, nie? Ja dopiero zaczynam.
Dwa w sumie.
Ej, czekaj, poczekaj, poczekałbyś?
Żeby nie było. Hmm? Chodźcie do mnie. Ja... Ale, ale bandyty, ja właśnie czeka-, czekałem cały czas ze spleszami, żeby wam wszystkim rzucić.
A.
Chodźcie tu. A bo dobra, za karę ja sam rzucę.
Okej.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Bomba. Na trzy samochody.
W prawo.
Na dwa w sumie. Na dwa samochody.
Ale jak ty jedziesz, chłopie? Ty no, zaraz nam Lambo, ty o gościu już nam Lambo rozwala. Dobra, ja z nim nie jadę. To jest jakiś...
Chodź do mnie.
I te Lambo jest moje i spróbuj tylko w nie wsiąść. Ja, ja nim steruję. Jaki cham! Najgorszy.
Chodź do mnie, ej, ej, chodź do mnie.
Idę. Dawaj, bez niego jedziemy. Eee!
Jaki debil.
<laughs> Kara bomba. A na mnie przebijesz.
Bomba ma karę.
No bez kitu, za to hopy dwa Lamba rozwalił. Dobra, daj.
To jest moja zasługa.
No, no, no. Może jeszcze powiesz, że pomogłeś nam.
No, pomogę.
Jedziemy dalej.
Na słonę. Chłop, co tam jedzie tą ciężarówką.
Bomba do bambik.
Ej, ale bomba w sumie. To wiesz, on to ma te, wiesz, nick bomba, wiesz, taki duża bomba. Skin bomba wielki, wielka ciężarówka, hopie.
Chłopie, wszystko wymyślone.
No, przemyślane.
No, chłopie, szkoda, że jeszcze ognie to z tyłu nie da w niku dać.
czterdzieści jeden?
Ogień dał i bym podpalił, kurna, bombę.
Chłopy, co u mnie są.
Mu.
Ajaj! Ej, ale nie wsiadaj, nie wsiadaj, bomba, proszę. Nie teraz.
Mu je. Je, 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 ale mu walło przed nosem.
Nie mogę.
No what the fuck, gościu jeden H P. Szmata głupia.
Ej, ale proszę tutaj nie toksykować mi tu.
Daj, daj na donate, człowieku. Na Paysafe Cardy. Przysięgam ci, że ci wyślę cztery złote lub trzy. What the fuck?
Dobrze.
Ej, a na co zbierać? Na co jest ten cel?
Stanowisko. Sprzęt, nie?
Na sprzęt, jak to Nexus.
Żeby były lepsze live'y. Ale...
Pomóż.
<clears throat> Mm, tak jakby...
Pomóż.
Yy... <laughs> O.
Chciałem jego kartę podnieść.
A, no, dobrze.
Ja go uleczę może.
Dobra, to ja, ja idę po kartę. No ty idź do busa i ja go uleczę.
A podzieliłbyś się kałachem albo pistolecikiem?
Mm, masz tu P dziewięćdziesiąt.
Dałem ci pistoleta.
I tam masz też pistolet.
Halo?
No halo. No, no dobra, macie. Dobra, ja wsiadam w to auto, bo to jest legendarne auto, którym przeżyłem. Dobra, żartowałem, walić to auto. O, trzy osóbki, kozak, totalny. A w ogóle ostatnio zrobiłem takiego live'a, co nie? Co miały trzydzieści, co live miał trzydzieści dwa wyświetlenia, a w ogóle tyle osób, a w ogóle tyle subskrypcji podczas tego live'a nie dostałem, nie? Jakiś, jakoś hyper, duper, tyle ile było osób, nie?
Ile macie golda?
cztery trzysta. A co? A że kolejny złoty pistolecik?
Ej, daj jednego.
No i do mnie, wagon. O nie, wagon, co ja zrobiłem?
Ale ta nowa pompa jest nowa.
Kumasz to, na, że patrz jak ile wagon ma H P i ja wypiłem idealnie przed nim dużą potę. Przepraszam. O! No w aucie też możesz brać pantakę. Wsiadasz?
Dobrze.
Abyście poczekali na mnie.
No właśnie, jedziemy tak jakby w twoją stronę, co nie?
Przejedź go.
Siedź go dalej.
Dobra. O, przed nami. Bomba, kozak.
Wjeżdżamy.
Dobra.
O, co poleciał. Czekaj, ja mu idę kości potrącać. Dobrze zrobiłeś.
No i tańczymy, tańczymy, tańczymy. Ej, no halo, no co to jest? Za shit. Nawet jak się tańczy, to się wchodzi pod ziemię.
No wiem, to jest ciekawe. No co ty robisz? Jedź.
Okej.
Jedź, wpieprzymy się w nich po prostu.
Nie masz psych wysiąść, ha.
Leczę się.
Porobieni obydwu, obydwoje, jak to są jakieś...
Let's go, let's go!
Oskar, Oskar, witam cię, Oskar. Min...
Oskar.
No co, no, no Oskar, no.
Mam lagi.
Co macie do Oskara, no? Jeżeli Oskar ci, jeżeli Oskar wyszedł, to smutek, bo nie odczytałem przez minutę. Ale trudno, no.
A odczytujesz wiadomości?
No tak, tylko że te, w tym przypadku po minucie odczytałem. A ja też, wiesz.
Nie wiem, ja cię kiedyś oglądałem.
Ta? Bo ja, kurde, wiesz.
Ej, masz, masz takie same ustawienia jak ja.
To znaczy?
Ja, jak ja na laptopie.
Mhm, okej. Ale nie no. Dobra, nieważne.
No, no, no.
Chciałem coś powiedzieć, ale w sumie... W sumie postanowiłem...
I jak zrobiłeś tę budowlę?
Ale jakie?
Daj na budowanie na chwilę. O, takie, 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 o. O, takie, no, takie krychy.
Nie wiem. A że takie jak na telefonie?
Jak zrobiłeś, no takie coś.
No ty, ale ty masz takie same na telefonie, wiesz o tym.
No, posrało. Wiesz, że nie mam?
Mhm. Chyba Oskar poszedł. A w ogóle jeden ziomek to mi powiedział, że zrobi mi parę tysięcy multikont.
Oskar, wracaj.
Jakoś tych multikont tutaj nie widzę, iks de.
Może jeszcze robi. O kurde, szybkie.
Ta. No w sumie... Nie wiem.
Masz typa?
Ale ja nie potrzebuję multikont, mi wystarczą prawdziwe subskrypcje.
E, dajcie jednego killa zrobić jeszcze.
Ej no.
Ja zabiłem. Ja mam dwa.
Ja mam też dwa.
Trzy, haha.
No bomba ty gnoju.
Nawzajem, nawzajem.
Wiecie, ja mam siedem, nie?
Nie wnikam, że ty wszędzie chodzisz do gównie. O, widzę fraga.
A w ogóle wczoraj, wczoraj zostałem oskarżony o szantaż.
What the fuck?
No bez kitu, bo gościu powiedział, że jeżeli ja nie chcę z nim pograć, jak nie zostawi mi suba, to to jest według niego szantaż.
Czemu?
Co nie?
Uf, to schopy.
Jaki szantaż, chłopie.
No bez kitu.
Oksimi.
Halo.
Witam, jeżeli chcesz zagrać Michu, to zapraszamy, żebyś zostawił subika na kanale.
Michu dwa K.
Kanał?
Yy, Puaren.
Jestem, halo.
To nie. To chyba nie jest.
A, dobra. No to żegnamy.
To wypierpa. Wyjdź stąd najlepiej, bo nie subskrybujesz.
No.
Wychodź, nie rozumiesz człowieku tegoś, mówię po niemiecku.
Kto powiedział, że ja nie subskrybuję? Kto powiedział, że ja nie subskrybuję?
Co?
Kto powiedział, że ja nie subskrybuję?
No to... A jaki masz nick na czacie?
Nie pamiętam, byczki. Ja nie piszę na czacie, ja nawet nie jestem teraz aktywny.
No. No właśnie, no to ja...
Sobie Fortnite.
No.
Mogę coś na napisać.
To napisz.
A suba też musisz zostawić, bo ja to mam...
Cze
Ja mam cały czas na to podgląd.
Bomba, poczekaj za nami.
Dobra, poczekaj. Jaki nick? Nick, nick, szybko. Nie mam czasu.
P U R N. P U R N.
Pyły U R N? Pyły U R N? Czy P U R N?
Nie, P U R... Puaren. P U R N.
Ale do zabuła.
Dobra, dobra.
O, Shiton!
No nie mogę, no.
Pomocy.
Podjeżdżam go od dołu, to od góry idź.
O, już piszę.
Od góry idź.
Leczę się.
Mhm.
No, napisałem.
No, n- czekaj, zaraz zobaczę.
Oskar, Oskar siema jest. Jest Oskar, Oskar, był przynajmniej.
Y, Michu to koks. No dobra, to ja zaraz sprawdzę, czy zostawię suba.
Dobra.
Tylko to za sekundę, bo na razie, wiesz, rozgrywka.
Dobra. No.
Dobra. Weźmy go przeszukajmy może.
Ważniejsza rozgrywka.
Dobra, to podczas przeszukiwania sprawdzę. Miałem ile subów? Już sprawdzam. Trzy, dwadzieścia, trzydzieści pięć, no a teraz?
trzydzieści pięć.
Jaki tam jest, nie?
trzydzieści sześć, dobrze.
trzydzieści sześć.
No. Chodź.
Ale i tak zaraz idę grę zagrać z kolegą. I jak coś, to ja nie, nie daję unsuba.
No proszę.
Bo nie chcę.
Ja mam dwa kile, nie?
To wyjdź, człowieku, nie rozumiesz? To wyjdź, człowieku, nie rozumiesz?
No ale... O co ci chodzi?
No nic.
Dobra, jakbyś mógł wymutować live'a, proszę, bo samego siebie słyszę.
Dobra, jak, jak chłop Ja wymutowałem.
Dobrze.
Dobra, jak chłop, jak chłop mówi, żebym wyszedł, no to... No to nara.
A, no, no dobra, no jak chcesz, ja ci nic nie mówiłem.
Nie zostawi... Nie zostawi...
Macie pompę tam, rzuciłem wam niebieską.
Ja gram nową.
Ale ty tak... Bomba, ale ty tak nie możesz robić, bo zaraz to ty też wylecisz, bo ziomek sobie chce pograć, zostawił suba, tak jak ty.
No właśnie, bomba.
A ty też na początku nie miałeś.
Dopóki cię nie... To oglądałem cię kiedyś.
No właśnie, ale teraz nie miałeś, więc...
No ale teraz, bo mam inne konto, bo to mam tro...
Oj bomba, bomba, oj bomba.
Bo to mam konto do trollowania.
O, bomba, bomba. Ale jedzie ściemą.
Mhm.
Dobrze.
No.
O Jezu, co to jest?
Sniki, sniki.
Ty to zrobiłaś?
O kurna.
Aha, dobra.
Chodź.
Leżę od dwóch stron.
Ja cię dupia. Dobra, wina walimy, koledzy. Zrobię to. Dla was. Idę, mam cię iść pomścić?
Sorry.
Wagon.
Niech ci będzie, pomyśl mnie.
Dobrze. On nie widzi. Tam. Jakiś.
Jeden ma słoczą pompę. Uważaj. I snajpę pompę.
O kurna.
Co on robi?
Nie, te, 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 te rybaki ma.
Świetliki.
Ma wszystkie, no.
To nie jest, to niezłe robaki.
O Jezus Maria.
Masz loła. Bomba, weź mi pomóż.
Jeden leży.
Bomba, weź mi pomóż.
Drugi leży.
Drugi leży.
Już.
Dobi, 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 dobi.
Idę na dół, bo mnie zaraz kolapsują.
No to fajnie.
Bomba. No to już y, masz trzy zostałe osoby. Jak to wygrasz, nie, to będę się trochę śmiał. Jak to wygrasz, to będę się trochę śmiał.
To co, to wys-, wysyłasz mi donate'a. Z karty rodziców, dwa i pół koła. Zapełniasz cel. Nie no, żartuję.
Mhm.
Dobra. O ty! A czemu bomba wyszedł?
Mnie się nie pytaj.
O, a winek.
Wina zrobię.
Niechcący.
Wina nie zrobię, co za chłop.
Hops.
Co za chłop.
Łatwiutko.
Mówiłem, że słaby jestem.
Nie, nie, nie przeszkadza mi to.
Dam teraz na Facebook
Jezus Maria, ktoś odpalił tego... O matka.
Daj donate na
Bomba!
Przepraszam, ale muszę...
Banga.
Dobra, ogarnął. E! Wagon! Co on zrobił? Dobra. Bomba jesteś? Dobra, to... A, ja wychodzę, bo mik mikro... Coś słyszę z samego się... A to już wiem, czemu on ma tego skina. Dobra. Dobrze, dobrze. Ja nie mogę. Dobra. Bomba, daj prywatną. Ja powiem tyle, ziomeczki. Ja przerywam live'a. Live będzie za chwilę. Bo muszę coś jeszcze zrobić. Ale live'ik będzie do godziny dwudziestej pierwszej. Dlatego ja zaraz będę. Ja muszę go przerwać. Al, no, albo w sumie popatrzycie se na lobby, jak chcecie. Nie przerywam w sumie. Dobra, to ja zaraz będę. Albo w sumie muszę prze-, w sumie to ja muszę przerwać, przepraszam. Później, z-, zaraz będzie live, za pięć minutek max.